4035, 9200 wydajność, 14 maja będzie się cieliła.
40-35 jałowica polska. Dobra.
Jałowica polska 30 34. Wycielenie początek czerwca. Jałowica polska użytkowa 10 czerwca wycielenie. 477. Jałowica polska 89,61, 7,5 tysiąca, 28 maj wycielenie. Jałowica polska 0477, użytkowa 10 czerwiec. 9374, użytkowa 10 czerwiec. Czekaj chwilę. Jałowica użytkowa 6327, czerwiec, lipiec wycielenie.
Kręcę.
Jałowica polska 9374, użytkowa 10 czerwiec wycielenie.